Zmienna pogoda, wypadki, samochód bezpieczeństwa, Sauber zdobywający więcej punktów od Ferrari, czy Lando Norris wygrywający otwarcie sezonu. Zapraszam na spóźnione podsumowanie. Tak jak mogliście usłyszeć na początku, naprawdę sporo się wydarzyło i wątpię, że ktoś oczekiwał jeszcze więcej. Był to świetny wyścig, ale nie dla debiutantów, przynajmniej nie dla większości, ponieważ tylko dwóch ukończyło ten wyścig. Isack Hadjar rozbił się przed startem, Jack Doohan no chwilę po. W późniejszej fazie wyścigu podobny los czekał Gabriela Bortoleto, a także Liama Lawsona. Ale spokojnie, to nie jedyni kierowcy, którzy nie ukończyli tego wyścigu, ponieważ doświadczonych też spotkały problemy Carlos Sainz czy nawet Fernando Alonso. Kolorowo też nie było w najszybszym McLarenie, ponieważ w pewnym momencie zarówno Lando Norris, jak i Oscar Piastri wypadli z toru. Brytyjczyk się uratował, Australijczyk tak jakby. Mieliśmy także do czynienia ze świetną strategią Ferrari i komunikatami, które były naprawdę interesujące. Na przykład dowiedzieliśmy się, że jeżeli fotel jest pełen wody, to oznacza, że jest tam woda. Podtrzymana została również klątwa, gdzie zeszłoroczny zwycięzca nie jest w stanie ukończyć potem wyścigu. I to, o czym wspomniałem na początku, naprawdę nieoczekiwane wyniki. Lance Stroll na miejscu szóstym, Nico Hülkenberg w Sauberze miejsce siódme, Andrea Kimi Antonelli w debiucie. Wiem, że tutaj jest napisane piąte miejsce, ale ukończył na czwartym miejscu. Naprawdę jeden z jedynych, jak nie jedyny debiutant, który sobie poradził. No i można wspomnieć także o tym, że Russell znowu nic nie zrobił i tak znalazł się na trzecim miejscu na podium. Dajcie znać w komentarzach, czy oglądaliście ten wyścig, a jeżeli się spodobało i chcielibyście obejrzeć więcej tego typu kontentu, to proszę, zaobserwujcie.